Dzień dobry. Tutaj Nemezis, a w kolejnym odcinku już, chyba już siódmym, ósmym, nie wiem już którym, szczerze mówiąc, zagramy sobie w FIFA w drafty, tak jak było w poprzednim to odcinku. A więc co, widzowie? Lecimy z tym draftem. Dobra, widzowie, więc tak prezentuje się mój wyjściowy skład, no i co, widzimy się w pierwszym meczu. Dobra, widzowie, a więc mecz się zaczął.
Powinni sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji.
No i co? Miał... Dobra, widzowie, Roberto Firmino.
Jacek, co tu się dzieje? Wychodzi na pozycję.
Dobra, widzowie, pier...
Proszę Państwa, bramka!
pierwszy gol.
No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz wynik.
Lecimy dalej.
Jest jeden zero. Uwaga, będzie szansa bramkowa.
Dobra, widzowie, drugi gol.
Mamy szybko. Piłkę przyjmuje teraz Casemiro. Musi to wykorzystać.
Dobra, widzowie, trzecia akcja.
Gol, proszę Państwa.
Trzeci gol.
Teraz ich przewaga rośnie do trzech trafień.
Casemiro.
Firmino.
Przekładanka.
Kibice krzyczą, żeby strzelał. Nie do wiary, nie mają litości.
Czwarty.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. A, śliczna bramka!
Aj, dobra, widzowie. Niestety strata.
Uderzył nie naprzód. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery. Jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Teraz, czy dobrze to wykończy? I co, mili Państwo, sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji.
Sześć. Drugi mecz.
Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania.
I będę wam tylko, widzowie, jak już się mogli zauważyć, pokazywać tylko akcje bramkowe, w której ktoś mi strzelił gola, bo tak to, to się nie opłaca, szczerze mówiąc.
Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz. Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to. Ma rywala na karku.
My locker.
Firmino na skrzydle, czy spróbuje indywidualnego rajdu? Może im dać prowadzenie!
Dobra, widzowie.
Mamy pierwszą bramkę!
Pierwszy gol, jedenasta minuta, Roberto Firmino. Ja wiedziałem, że ja się na nim nie zawiodę.
To tylko rozkręci nam emocje. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce.
Nketiah.
Uwaga, to jest szansa!
Nketiah, widzowie!
No, szybko, kolejne trafienie!
Drugi gol, cztery minuty po pierwszym!
Zespół wygrywa już. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. To powinien być gol!
Kasek!
Proszę Państwa, to już trzy gole przewagi.
Casemiro! trzy zero.
To już podchodzi. Zdobywa teraz piłkę.
Dla swojej drużyny.
Ketiach!
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Cały czas niebezpiecznie. Proszę Państwa, kolejna bramka.
Nketiah, widzowie. Małe tutaj zmian, y, tutaj przemiany nogami i gol.
Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja. Nesta, teraz świetna bramka!
Co ja, widzowie, zrobiłem?
No proszę! Panika w szykach obronnych i gol.
I to jeszcze jakimś śmieciem mi bramkę trafił.
Holmes. Russell. A teraz będzie dobra okazja.
Dwa?
Tak, mamy bramkę.
Trzy Rodri sofa.
Czysty wślizg, odzyskanie piłki, czasem ryzyko się opłaca. Teraz, czy dobrze to wykończy?
Banana una na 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 pięć zero, pięć dwa widzowie.
No i mamy gola!
Woohoo!
Większych przestojów. Jest za linią obrony, uwaga! Jest kolejna bramka!
Setówka widzowie, szósty gol.
Powiększają przewagę. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Trzeci widzowie mecz.
Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Claude Makelele. Uwolnił się spod krycia, okazja! Szansa na strzał.
Romarinho widzowie.
Ale uwaga, bo gol! Uwaga, niewiele dało to wybicie. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Uwaga, wciąż może być gol. Proszę Państwa, jest gol!
Roberto Firmino dwa zero, trzydziesta trzecia minuta.
Mamy podwyższenie prowadzenia. Na wapnie.
Nesta ma czerwoną, fajnie widzowie.
Druga żółta kartka i w konsekwencji schodzi z boiska. A osłabiony zespół może już zaraz dostać kolejny cios, bo mamy karnego.
Widzowie, rzut karny.
No i niestety trafia.
I huknął.
No, ależ teraz sztuczka. Uwaga, może strzelać.
Ale widzowie, to było piękne! To było piękne!
Gol, piłka w siatce.
Pokażę go od początku do Max, to było piękne!
Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Patrzcie. Aj, nie pokażę niestety.
Czyli już.
Nketiah biegnij. Ketiach.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Uwaga, to jest setka. Tak jest!
Nketiah!
Mamy bramkę!
Piąta minuta!
Takie... No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Okazja! Nie zepsuć tego! No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji.
O, ale to Firmino zrobił!
Nie wierzę! Nie wierzę! Piękne uderzenie!
Ja pierdzielę!
Takich bramek nie ogląda się często.
Chcę powtórkę!
Dla takich bramek wymyślono ten sport.
Pires tu mu podał, Romarinho trafił, a tutaj ze scyzora, wow!
Sko, Róg.
Na jedenasty metr
Nesta! O, ale to ciachnął.
O, proszę Państwa, nie poddają się. Będzie teraz ciekawe. Robert Pires. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Pires.
Pires, widzowie, Pires! Jego pierwsza bramka.
Teraz tylko
Dobra, widzowie, a więc na sam koniec dzisiejszego odcinka mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i co, widzowie?
Końcową, czyli zaraz będziemy mieli rzut
Do zobaczenia, cześć.